Cześć robaczki! Nowy dzień, nowe możliwości, a my dzisiaj zaczynamy nową serię, czyli moi ulubieńcy miesiąca i będzie to seria, która będzie miała miejsce gdzieś na końcu każdego miesiąca. Będę Wam pokazywała moje ulubione produkty, które w tym miesiącu odkryłam. Może to być jakakolwiek kategoria. O, cześć! Siema Gustaw. Siema! To znaczy, może to być jedzenie, może to być moda, może to być kosmetyk, cokolwiek, co skradnie moje serce, może się w tym filmiku pojawić. Oczywiście Gucio, Gucio, Gucio ma specjalne miejsce w moim sercu, nie? Na początku, jak zawsze, chciałam Was poprosić, jeżeli ten film Wam się podoba, jeżeli jest dla Was przydatny, to poproszę o łapkę w górę, naciśnijcie przycisk subskrypcji, bo co tydzień w niedzielę i we wtorek o godzinie 18 dodaję nowe filmiki z zakresu odżywiania, treningu, lifestyle'u i różnych innych kategorii. Także jeżeli ten film Ci się podobał, to poproszę o subskrypcję i również obserwuj moje konto na Instagramie, bo regularnie dodaję tam treningi. Często piszecie do mnie, że macie problem z piciem wody w ciągu dnia i że tej wody wypijacie za mało. Prawda jest taka, że jeżeli tej wody nie będziecie mieć przy sobie, to najprawdopodobniej jej nie wypijecie. I moim nowym odkryciem tego miesiąca, żeby sobie samej też ułatwić sytuację, jest butelka od Stone Poland Official. Zaraz Wam pokażę, dlaczego jest to butelka wyjątkowa, ale na pewno napełnianie takiej butelki wody pokaże Ci bardziej, ile tej wody w ciągu dnia wypijasz, bo będziesz tą wodę brała tylko z jednego źródła i powiedzmy pod koniec dnia będziesz w stanie sobie powiedzieć, że wypiłaś 4-5 butelek. Jeżeli to ma załóżmy 750 ml, to jesteś w stanie wtedy to przemnożyć. To po pierwsze. Po drugie, fajnie nosić szklaną butelkę, a nie plastikową. Bądźmy przyjaźni dla środowiska, przynajmniej tam, gdzie nie musimy, nie używajmy plastiku. Po trzecie, super chłodzi tą wodę, jeżeli włożymy szczególnie rano do lodówki, to naprawdę jest to przyjemne, szczególnie w taki upał wypić sobie zimną wodę. Po czwarte, jako bajer, jak sobie wyciągniemy tą buteleczkę, Zobaczcie, jak jest ślicznie zrobiona. Nie wiem, czy będziecie w stanie zobaczyć, ale mamy tutaj kamienie. Te kamienie są najróżniejsze do wyboru. Możecie je dopasować do siebie, a możecie poprosić, żeby ktoś dopasował kamień do Was. Ja mam tutaj kwarc różowy i bez względu na to, czy ktoś wierzy w takie rzeczy, czy nie, po pierwsze wygląda to fajnie i estetycznie. Po drugie, kwarc różowy jest kamieniem miłości. Da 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 dam! Ale nie tylko miłości w znaczeniu damsko-męskim, związków, ale przede wszystkim miłości do samego siebie. I dla mnie jest to niesamowicie ważne. Przez wiele, wiele lat zmagałam się z niską samooceną, więc uważam, że ten kamień idealnie do mnie pasuje. Także dziewczyny, jeżeli macie problem z piciem wody, ta butelka naprawdę sztos. Również, jeżeli nie chcecie tutaj trzymać tych kamieni, to przypuszczam, że jak najbardziej można do środka włożyć sobie cytrynę, miętę i dodawać ją na bieżąco w ciągu dnia. Musiałam związać włosy, bo jest po prostu masakrycznie gorąco. Jako drugi produkt chcę Wam pokazać coś, co używałam namiętnie podczas swoich wakacji, a mianowicie jest to mój ulubiony strój kąpielowy z tego sezonu. Powiem Wam szczerze, że było to duże wyzwanie, żeby znaleźć coś fajnego, co będzie miało fajne kolory, jednocześnie będzie fajnie pasowało i nie będzie kosztowało milion złotych. Przyznam szczerze, że zamówiłam kilka droższych strojów kąpielowych i nie byłam zadowolona, ale teraz pokażę Wam. Oczywiście można się domyślić, że ja bardzo lubię różowy, ale są na stronie dostępne inne kolory. Zaraz tutaj wrzucę Wam gdzieś obok zdjęcie, jak ten strój mniej więcej wygląda. Ja go mam na zdjęciach z Santorini, jak i z domu, kiedy go pierwszy raz przymierzałam. Więc tak, po pierwsze, bez ubierania strój nie wygląda zachwycająco, ale naprawdę robi robotę, jest z wysokim stanem. Nawet nie będę Wam pokazywać, bo dużo lepiej wygląda na zdjęciu. Jest z wysokim stanem, więc jeżeli macie taki dzień, że trochę się wcześniej, Gustawowi się oczywiście podoba, że najadłyście się za dużo, to na pewno będziecie się czuły w nim bardzo komfortowo. Po drugie, ten materiał, nie wiem czy tu widać, nie wiem jak on się nazywa tak do końca. On generalnie, ja zauważyłam, że sprawia, że każda sylwetka wygląda dużo fajniej i maskuje pewne niedoskonałości. Po trzecie, cena niesamowicie przystępna. Wszystkie te produkty podłączę w linkach pod spodem w opisie filmu, będziecie mogli sobie je zobaczyć.
Po czwarte, dla mnie kolor po prostu poezja i tych kolorów na stronie jest dużo, dużo więcej. Mam nadzieję, że jeszcze są dostępne. Jest to strój kąpielowy, który występuje w takiej rozmiarówce one size, czyli jeden rozmiar pasuje na wszystkich i rzeczywiście ja zamówiłam i pasuje idealnie, więc super sprawa, bardzo przystępny cenowo. Nosiłam przez całe wakacje i byłam zachwycona. Kolejna rzecz, znowu ciuch, tym razem Zara, która moim zdaniem w tym roku absolutnie wymiata ze swoją kolekcją. Dzięki Gustaw za chodzenie po podłodze w tym momencie. Jest tam dużo neonowych kolorów, więc jeżeli ktoś tak jak ja docenia i uwielbia i chodzi w tym roku non-stop w jaskrawych kolorach, to jak najbardziej polecam. Jest to dokładnie ten top, który mam na sobie, aczkolwiek mówiąc o neonach troszeczkę to naciągam, dlatego że one są dostępne też w bardzo neutralnych kolorach, na pewno jest w czarnym, na pewno jest w takim kremowym, cielistym, myślę, że fajnie się sprawdza też do pracy. W bardzo, bardzo dobrej cenie, gatunkowo są super i ja, jak można zobaczyć, absolutnie uwielbiam. Mam w kilku kolorach i noszę je codziennie. Chciałabym tylko powiedzieć, że wszechświat dzisiaj mi nie sprzyja absolutnie. Albo ktoś wierci, albo moje psiaki postanowiły się bawić, bo jest to najlepszy moment w ciągu dnia. Ale cóż, nie poddajemy się. Film musi zostać wrzucony w niedzielę, tak jak obiecałam. Kolejny produkt, nie byłabym sobą, jeżeli bym nie uwzględniła jakichś takich ciuchów sportowych, treningowych, bo tak naprawdę w tych ciuchach żyję na co dzień. I jest to nowa marka, której aktualnie nie będziecie chyba nawet w stanie kupić, bo wszystko się wyprzedało, ale z tego co wiem, to niedługo znowu będą dostępne zarówno leginsy, jak i nowe shorty i jakieś tam jeszcze inne elementy sportowej garderoby. Jest to marka, która się nazywa wearetala, stworzona przez jedną z takich zagranicznych influencerek. Co jest mega fajne w tych leginsach, to po pierwsze są bardzo basicowe, także jeżeli ktoś nie lubi jakichś takich zwariowanych wzorów, czy konturów, konturowania, to jest to fajna opcja. One są niesamowicie proste i są super jakości. Jak będę mogła, to wrzucę Wam zdjęcie, jak to mniej więcej wygląda na mnie. Ale Co jest najfajniejsze? To są leginsy, zaraz żebym nie pokręciła, bo się oczywiście na tym nie znam, więcej informacji możecie przeczytać na stronie, ale to są leginsy, które są tworzone z myślą o jakby ochronie środowiska. Zużywacie dużo mniej wody przy produkcji tych leginsów. Do tego stopnia jest to fajnie wymyślone, że nawet metka, która jest dołączona do leginsów, może zostać zasiana i wyrosną z tego jakieś tam roślinki. Także tak naprawdę nic tutaj się nie marnuje i wszystko nadaje się do recyklingu. Super sprawa, jeżeli ktoś bardzo dba o środowisko, to myślę, że jest to mega opcja, a dodatkowo absolutnie uważam, że jakość jest świetna. Są to rzeczy, które są dostępne tylko online, tylko za granicą, ale z tego co pamiętam, przesyłka nie była koszmarnie droga, leginsy też były dość przystępne cenowo, więc jeżeli się takimi rzeczami interesujecie, to popatrzcie na link, który załączę poniżej. I zostały ostatnie dwa produkty, w sensie ten i jeszcze jeden, które będą związane z kuchnią. Musi być coś związanego z kuchnią. Mega fajna marka, którą odkryłam w tym miesiącu, aczkolwiek to nie jest marka, która jest nowa, ona już jest na rynku jakiś czas. Ekogram. Super sprawa, ja mam akurat tutaj masło orzechowe i pastę kokosową, ale to, co jest rewelacyjne, to to, że naprawdę te składniki są naturalne. Tutaj nie ma żadnych dziwnych olejów palmowych, w smaku jest super i na przykład tu Wam przeczytam na opakowaniu. Tak, tu. 100% pasta z ekologicznych orzeszków ziemnych powstaje wyłącznie z prażonych na sucho, bez dodatku oleju, orzechów ziemnych, nie zawiera żadnych dodatków. I to jest wszystko. W smaku naprawdę super, zarówno pasta kokosowa, jak i masło orzechowe, bo próbowałam jedno i drugie. A jeżeli troszeczkę mnie znacie, to wiecie, że mam lekko obsesję na punkcie masła orzechowego, więc jeżeli mówię, że jest dobre, to naprawdę jest dobre. Oczywiście nie smakuje w smaku tak jak dosładzane masło orzechowe, ale ja szczerze mówiąc, takie właśnie wolę. Zawsze można sobie to w jakiś sposób dosłodzić, jeżeli jest za mało słodkie. Dodatkowo bardzo fajne opakowanie, które ja sobie wykorzystuję i w momencie, w którym zjadam już całość, a nie trwa to wcale tak długo, to można to wykorzystać na jakiegoś rodzaju przetwory, które robicie w domu, drzemy i tak dalej, i tak dalej. I na koniec, bo nie byłabym sobą, muszę Wam pokazać mój najnowszy różowy nabytek, a mianowicie jest to gofrownica i jest to gofrownica z Lidla. Powiem szczerze, że w ogóle ten sklep online Lidla mega pozytywnie mnie zaskoczył. Mają bardzo dużo fajnych produktów w bardzo przystępnych cenach. Ta gofrownica, żebym teraz nie skłamała, ale kosztowała na pewno poniżej 100 zł.
A zobaczcie, jak do siebie pasujemy. A przy mojej obsesji koloru różowego nie mogłam się absolutnie oprzeć i musiałam w tą gofrownicę zainwestować, tym bardziej, że żadnej w domu nie miałam. Tak jak powiedziałam, jeżeli ten filmik podobał Wam się, jest to coś nowego na moim kanale, to poproszę o łapkę w górę. A na dzisiaj to już wszystko. Wszystkie produkty będą podlinkowane w opisie poniżej. Jeżeli macie jakieś swoje ulubione produkty, to koniecznie komentujcie, ja chętnie na nie zerknę. A na dzisiaj to już wszystko. Zdrowego odchudzania życzę Wam Ania.